Cieszę się, że mogę być po raz kolejny przy okazji omawiania wyników i życzę nam wszystkim dobrych obrad dzisiaj. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. To chyba dobry moment, żeby zobaczyć te efekty, to co już się udało. Zapraszam pani doktor Ewa Lisowska, powie nam, co już się udało, całą analizę ilościową, Szkoła Główna Handlowa, ale przede wszystkim wielki duch tego projektu, tak? Znający go od początku. Proszę bardzo, nie wiem, jak pani będzie wygodniej.
Też może tak spróbujemy. A jak będzie niewygodnie, to wezmę dodatki. Dzień dobry, bardzo serdecznie Państwa witam. Ja współpracuję z Konfederacją Lewiatan od kilku lat. Najpierw w projekcie Gender Index, a teraz w projekcie Diversity Index. Jako współautorka raportów z pierwszej i drugiej edycji Barometru Różnorodności powiem Państwu dzisiaj o wynikach wybranych, moim zdaniem najważniejszych, wynikach ilościowych z drugiej edycji Barometru Różnorodności. A później pani Agnieszka Schneider powie o dobrych praktykach, czyli o tym, co udało się zebrać od firm, które już tę różnorodność od kilku lat wprowadzają i mają się czym pochwalić. Proszę Państwa, w porównaniu z poprzednią edycją ubiegłoroczną, w tej tegorocznej edycji wzięło udział dwa razy więcej firm, 100. Co jest warte podkreślenia, to to, że szczególnie firmy małe znacznie chętniej uczestniczyły w tej edycji. O ile w pierwszej edycji tych firm małych było też większość, ale niewielka, bo 52%, to w tej drugiej edycji już 77%. To cieszy, bowiem moim zdaniem zarządzanie różnorodnością, polityka różnorodności jest w pewnym sensie łatwiejsza do wprowadzenia w małych firmach, ze względu na to, że kontakt pomiędzy pracodawcą, właścicielem firmy a pracownikami jest łatwiejszy. I ta komunikacja też jest łatwiejsza, pewne rzeczy też jest łatwiej wdrożyć. Podobnie jak w poprzedniej edycji, głównie firmy o charakterze usługowym brały udział w barometrze, czyli firmy reprezentujące takie usługi jak finanse, ubezpieczenia, edukacja, ochrona zdrowia, ale także usługi administracyjne, informacja i komunikacja, usługi marketingowe, doradztwo, konsulting, takie firmy głównie, ale też 8% w tej drugiej edycji to stanowiły firmy z branży materialnej, transportowe, przemysłowe, budownicze. I podobnie też jak w poprzedniej edycji najwięcej było firm z regionu centralnego, czyli województw mazowieckiego i łódzkiego, znacznie mniej z pozostałych regionów. Były też takie województwa zarówno w pierwszej, jak i w drugiej edycji, które nie miały żadnej reprezentacji w barometrze różnorodności. Kolejny wniosek, który wynika z obu edycji, jest taki, że firmy duże i średnie w lepszy sposób realizują politykę różnorodności niż firmy małe. Przejawia się to w wartości wskaźnika różnorodności, Diversity Index. Firmy duże i małe, duże i średnie w obu edycjach barometru różnorodności uzyskiwały wyższe wskaźniki niż firmy małe. Podobnie rzecz, jeśli chodzi o branżę, to firmy usługowe uzyskują wyższe wskaźniki niż firmy z branży materialnej. Jeśli chodzi o region, to firmy właśnie z tego regionu centralnego, Polski Centralnej, województwa mazowieckiego i łódzkiego mają wyraźnie wyższy wskaźnik Diversity Index niż w pozostałych regionach. Spośród wszystkich firm, które brały udział w drugiej edycji Barometru Różnorodności, jedna duża firma osiągnęła wskaźnik 77% na 100 możliwych. Najniższa wartość osiągniętego wskaźnika to 9% i była to firma mała. Podobne rezultaty uzyskaliśmy w pierwszej edycji Barometru Różnorodności. Wartość średniego wskaźnika Diversity, czyli dla wszystkich firm biorących udział w barometrze różnorodności, jest na poziomie niższym od 50%. W obu edycjach, w tej drugiej nawet trochę niższym poziomie niż w pierwszej edycji, co świadczy o tym, że jeszcze jest sporo do zrobienia w zakresie polityki różnorodności i zarządzania różnorodnością. Firmy na takim dość średnim albo poniżej średniego poziomie tę politykę realizują. Jak Państwo pewnie wiecie, ten wskaźnik ogólny był średnią arytmetyczną subindeksów, wskaźników cząstkowych, które były obliczone dla poszczególnych obszarów zarządzania różnorodnością. Było takich obszarów 6: strategia, strategiczne zarządzanie różnorodnością, kultura organizacyjna firmy, Rozwój zawodowy, struktura pracowników, rekrutacja i wynagrodzenia. W każdym z tych obszarów obliczyliśmy wskaźniki różnorodności, cząstkowe wskaźniki różnorodności i przedstawiają się one tak, jak Państwo widzicie na tej planszy. Ogólny wniosek jest taki, zarówno z pierwszej, jak i z drugiej edycji Barometru Różnorodności, że stosunkowo najlepiej polityka ta jest realizowana w obszarze rozwoju zawodowego, a stosunkowo najgorzej w obszarze rekrutacji. W obu edycjach podobne rezultaty zostały uzyskane. No i właśnie do tej rekrutacji też chciałabym nawiązać, bo jak się wydaje, z jednej strony jest to taki obszar, który jest szalenie istotny z punktu widzenia promowania, pozyskiwania różnorodnych pracowników, a z drugiej strony jest też to obszar, gdzie stosunkowo najłatwiej jest wdrożyć różne rozwiązania, a mimo to wypada on tak niedobrze, najgorzej. Czyli jakoś trudno się przebić przez takie dość tradycyjne myślenie o tym, jak powinny wyglądać ogłoszenia o pracę, czy też jak powinna wyglądać rozmowa kwalifikacyjna. Te ogłoszenia emitowane przez duże firmy często zawierają rysunki postaci obok treści. No i właśnie przy okazji takich ogłoszeń bardzo łatwo jest pokazać kobiety i mężczyzn, osoby z niepełnosprawnością, czy też osoby starsze 50+. A tymczasem bardzo często jeszcze spotyka się takie ogłoszenia, w których są same młode osoby, już kobiety i mężczyźni, z tym i jeszcze takie hasło: przyjmiemy kogoś do dynamicznego młodego zespołu.
Choroby nerwowej słyszę starsze 50 plus.
Wiadomo, że takie ogłoszenie od razu, prawda, wyklucza osoby w średnim wieku czy starszym wieku.
Czy pani doktor też gdzieś w tych rejestrach jest 50 plus, nie? Polskie. Starsi po prostu. Pani doktor.
Podobnie rzecz się ma, jeśli chodzi o rozmowy kwalifikacyjne. Należy pamiętać, że my wszyscy podlegamy stereotypom i podświadomie to robimy, także warto mieć taki wystandaryzowany schemat postępowania, przeprowadzania rozmowy kwalifikacyjnej, żeby to nie opierało się tylko na tych osobach, które te rozmowy przeprowadzają, bo mogą się one zupełnie nieświadomie kierować uprzedzeniami. I teraz kilka takich wniosków końcowych z tej drugiej edycji, właściwie z obydwu edycji Barometru Różnorodności. Jak już powiedziałam, w tej drugiej edycji znacznie więcej firm, 2,5 raza więcej niż w pierwszej edycji firm małych wzięło udział.
W obu edycjach duże i średnie przedsiębiorstwa uzyskiwały wyższe wyniki niż firmy małe. Przedsiębiorstwa zajmujące się produkcją materialną uzyskały niższy wskaźnik niż świadczące usługi niematerialne. Organizacje z Polski Centralnej miały wyższy wskaźnik niż z pozostałych regionów Polski. Polityka różnorodności jest najlepiej realizowana w obszarze rozwoju zawodowego i struktury zatrudnienia, najgorzej w obszarze rekrutacji i kultury organizacyjnej. I teraz jeszcze kilka takich wskaźnikowych danych, które są taką podstawą w przypadku realizowania polityki różnorodności czy standardów, które na tę politykę różnorodności się składają. Tylko 1/4 badanych podmiotów ma w swojej strategii zasadę zarządzania różnorodnością. Zaledwie 13% ma osobę lub zespół do spraw zarządzania różnorodnością. Do wyjątków należą te firmy, które prowadzą monitoring wynagrodzeń ze względu na chociażby te trzy cechy: płeć, wiek, niepełnosprawność, sprawność. Znacznie więcej firm przyznaje, że prowadzi monitoring wynagrodzeń, natomiast jak pytamy o to, czy jest on prowadzony ze względu na te cechy społeczno-demograficzne zatrudnionych, to już znacznie mniej. Rzeczywiście do wyjątków te firmy należą. Nieliczne organizacje realizują programy na rzecz określonych grup społecznych, na przykład osób 50+ lat albo osób z niepełnosprawnościami. Większość organizacji deklaruje, że ma rozwiązania na rzecz godzenia życia zawodowego z życiem rodzinnym, prywatnym, ale na ogół tradycyjnie są te rozwiązania adresowane do kobiet. Firmy, około 1/3 firm ma programy skierowane do ojców. Wśród firm dużych znacznie więcej jest takich organizacji niż wśród małych firm. Zarządzanie różnorodnością, i to jest też wniosek, który wypływa i z pierwszej, i z drugiej edycji barometru różnorodności, na ogół jest utożsamiane z równym traktowaniem, kojarzone z korzyściami wizerunkowymi, natomiast w mniejszym stopniu z korzyściami ekonomicznymi. A o tych już się coraz częściej mówi. Są badania, między innymi Deloitte, które pokazują, że takie korzyści ekonomiczne z różnorodności dla firmy wynikają. W obu edycjach barometru różnorodności było 5 dużych firm, które uzyskały wysoki wskaźnik na poziomie 72-78 No to są te firmy, które ten standard związany z zarządzaniem różnorodnością mają wdrożony w dużym stopniu, rozumieją, na czym polega polityka różnorodności, zarządzanie różnorodnością i to są te firmy, które mają też dobre praktyki. O tych dobrych praktykach za chwilę. Na zakończenie chcę powiedzieć, że narzędzie Diversity Index jest wciąż dostępne do bezpłatnego pobrania, wykorzystania. Także firmy nadal mogą z niego i będą mogły w najbliższej przyszłości z niego korzystać. Bardzo dziękuję.